Cześć, witajcie, z tej strony Expert, a to jest kolejny odcinek Canal- Fioletowego, w którym przedstawię Wam 5 międzynarodowych odpowiedników kanału drugiej komercyjnej stacji telewizyjnej w Polsce TVN-u, którym jest TVN Style, czyli kanał zwrócony do kobiecej widowni. Rozpoczynamy od numeru 5, którym jest niemiecka stacja telewizyjna należąca do grupy kanałów RTL, czyli RTL Passion. Numer 4, czyli kanał należący do grupy J&T Media Enterprises, który jest siostrzaną stacją słowackiego kanału TVJ, czyli V. Numer 3 to holenderska stacja należąca do grupy Talpa Network, czyli Net5. Numer 2 to włoska stacja telewizyjna należąca do grupy Cairo Communication, czyli La 7 D. I numer 1, czyli hiszpańska stacja telewizyjna, która należy do grupy Mediaset España, czyli Divinity. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Przedstawiłem Wam 5 odpowiedników TVN Style. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.